Co szczególnego zapamiętasz po tym obozie?
Wędrówki.
Miejsce.
Kwaterka.
Służbę w kuchni.
Przyrzeczenie.
Wiek.
Wiek.
Cały obóz był szczególnym <laughs> wydarzeniem.
Przyrzeczenie, bo
ludzi, których tu poznałam. Przyrzeczenie. Ognisko stopniowe.
Fajna atmosfera.
Przygoda.
Osoby.
Rzeczy, których się tu też nauczyłam.
Super fajną, ciepłą wodę w jeziorze.
No i oczywiście okolice, bo jest Borowy Młyn i jego okolice to naprawdę piękne miejsce.
Uwaga, obóz! Ogłaszam pobudkę! Wszyscy wstają, ubierają buty i stają na zbiórce na zaprawę!
Wspomnienia to do siebie mają, że chcesz czy nie chcesz, wracają. I bywa, że ktoś starszy się wzruszy, wzruszy, gdy wieje wiatr. Gdzie romantyzm, głupota, a może to po prostu tęsknota za chwilą, co dawno już przeszła, przeszła, gdy wieje wiatr. Pierwszy uśmiech, iskra z ogniska i harcerz, który siedział tak blisko. Pieczony ziemniak, mundury w krąg, wieczorny ciepły wiatr i ciepło naszych rąk.